Yo, siemanko, z tej strony Alanox Y T i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jeżeli wam się odcinek spodoba, zostawcie łapkę w górę, gdzie suba z dzwoneczkiem, wpadźcie na mojego Instagrama, który macie teraz w opisie pod, pod filmem. Zapraszam was na, na mój serwer na Discordzie, który macie też link w opisie pod, pod filmem. Serdecznie was zapraszam. Oraz witam was już w kolejnym odcinku, a też bez zbędnego gadania wlatuje intro i witam was już w kolejnym podsumowaniu. Wlatuje intro.
Tell me where the cash at. I've been on the fast track. Shorty want my heart, but I can never backtrack. I just wanna smash that, hit it, then I pass back. Shorty want my heart, but I can
A więc, moi drodzy, witam was w już trzecim podsumowaniu, a dokładnie yy, chcę dzisiaj podsumować miesiąc luty. Oczywiście rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. E, moi drodzy, rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, miesiąc luty. Mieliby pomyśleć, szybko minęły te, szybko mijają te miesiące, bo już jak ja to nagrywam jest wtorek i do tego już mamy, y, szybko się zbliża coraz, coraz większymi krokami kwiecień oraz dla was podsumowanie marca. Jak na razie yy, chciałem podsumować miesiąc luty. Co się wydarzyło w miesiącu lutym dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku? Otóż, moi drodzy, ro-, miesiąc luty zaczął się spokojnie. Było też dużo problemów, bo tak jakby, no nie powiem, to był właśnie miesiąc, który, który najbardziej pamiętam. Yy, ale nie o tym mowa. Chciałem poruszyć temat, a, z, yy, a najbardziej to, no właśnie ten podsumowanie. Luty. Pierwszy luty, drugi luty, trzeci luty i tak dalej, i tak dalej. Było spokojnie. Czekajcie. Także no, tak jak mówiłem, <clears throat> luty zaczął się spokojnie. Pierwszy luty, drugi luty, trzeci luty, czwarty luty, piąty luty i tak dalej, i tak dalej. Otóż może niektórzy pomyśleli, no osoby, które gadały ze mną na rozmowie, mogą powiedzieć, że nie było tak spokojnie. A chodzi mi we walentynki. Walentynki niby minęły mi spokojnie. Kurwa. Kamera moja lata... O ja pierdolę, zawsze się jemnę. Bo to pies. Macie tylko ten na to. Yy, walentynki minęły mi spokojnie. Spędziłem je z dziewczyną na rozmowie. Pozdrawiam cię sześćdziesiąt, serdecznie, Wika siedem sześć dziewięć. Yy, no i co? No i Z lute, tak jak sami wiecie, piętnastego lutego są moje urodziny. No i był to, yy, były to walentynki już pod wieczór. Ja oczywiście, tak jak osoby, które mają mnie na Discordzie, yy, mają tak jakby podgląd na to, yy, co piszę u mnie w, bi-, w bio, w, no po prostu w bio na tym, tym, nie? Na Discordzie. Napisałem, odliczałem już godziny do moich urodzin. No i było już parę minut przed północą, czyli przed moimi urodzinami. Wbiłem na rozmowę, była tam osoba o nazwie. I teraz będę wam tu wymienię wam parę osób. Była, była tam na przykład Sugar Kill, któremu serdecznie pozdrawiam. Była tam moja dziewczyna, czyli Wika siedem dziewięć, którą serdecznie pozdrawiam. Był tam Disley, którego prawie dużo osób zna, bo jest moim moderatorem, tak samo jak Wika siedem dziewięć. Czekajcie, bo mam jakiś problem tutaj nad tym. Przyhamuj mi. Bo mam jakiś problem z tą kamerką znowu, jak zwykle, kurwa. O, tak. No kurwa. No i co? No i yy, była tam, był tam też Dragons Boys. Był tam jeszcze osoba o nazwie, yy, którą, o nazwie Kubuś, którą nie pozdrawiam, bo tą osobę, z tą osobą kontakt najbardziej mi się urwał przez to, że to co osoba odjebała, ale tego nie będę mówił po prostu, bo to były raczej sprawy, które bardziej nie chciałbym wpierdalać teraz do internetu, bo to niektórzy nie muszą po prostu o tym wiedzieć. E, w każdym razie, o co chodzi mi? E, było już pięć minut przed północą, no i czekajcie, a więc jestem, no i tak jak mówiłem, także no, e, czekaliśmy, czekaliśmy, zaczęło się odliczanie do roku, do e, moich urodzin. No i tam odliczaliśmy, wszyscy na rozmowie, było pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Po czym nagle wszyscy mi zaczęli życzyć wszystkiego najlepszego i tak dalej. Po czym moje kochane słońce, czyli moja dziewczyna, łączyła, <laughs> kurwa, łączyła piosenkę, yy, czyli tam yy, ten, yy, śpiewanie sto lat, sto lat. No to dobra, yy, oczywiście po angielsku. Czy tam po polsku, nie, nie pamiętam teraz. Ale wiem, że yy, z, z całego serca pamiętam, że wtedy, no było blisko, żebym się popłakał. Wzrusz-, żebym się po prostu wzruszył. Naprawdę to było...
Nigdy bym nie pomyślał, że tak będzie. Yy, no i co? No i dobra. A to mi dziew... A, yy, tak samo też dziękuję za życzenia yy, urodzinowe z serwera Enziaki. I dziękuję osobom typu Kocur, Fisu, yy, i osobom, a tym bardziej yy, Kocurowi, yy, Fisu, yy, Grzesiowi i innym osobom, które mi składały te życzenia. Czekajcie. Także no. Powiem szczerze... Oho. Zaczyna być mi tu zimno. Ale dobra, w każdym razie mam to wyjebane to, to, to. No, nie było źle, nie powiem. E, tak samo też dziękuję e, wszystkim, co się, co, no po prostu zaczęli mi składać te życzenia. E, po prostu, no, nie, nie zapomnieli o tym. Tak samo też dziękuję osobom z mojej rodziny, mojemu tat, ta, e, e, tacie, mojej mamie, e, mojej siostrze i osobom innym, które mi złożyły te życzenia urodzinowe. Dziękuję wam wszystkim serdecznie za życzenia. Tak samo też wielkie dzięki, e, wielkie, wielkie dziękuję mogę wysłać osobom z mojej klasy, czyli e, jednej oso- dwóm osobom, które mi właśnie też te e, urodzinowe życzenia złożyły. Tak samo też dziękuję mojemu bratu Damianowi, który, którego też, którego też serdecznie pozdrawiam ty na, na tym, na odcinku. I teraz pojedź tu, ale no, dobra, kurwa, źle pojechał.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo.
E, który też mi złożył życzenia, tak samo mojemu dziadkowi, mojej babci, e, tak samo też mojemu wujowi, którzy też mi złożyli życzenia urodzinowe.
Zjedź w prawo.
Powiem tak, urodziny szesnaste, które właśnie skończyłem. Urodziny te chyba najbardziej, naj, naj, najbardziej zajebiste były, które mogły być. Przez to, że rok temu nie miałem dziewczyny.
Trzymaj się lewej strony.
Co się teraz zmieniło? Mam szesnaście lat, ale mam osobę, która zawsze poprawia mi humor, czyli moja kochana dziewczyna, yy, która mi ciągle poprawia humor, a się sam dziwię, jak ona to potrafi. A tym bardziej, gdy ja, no, często mam humor yy, popsuty po prostu, bo lewą nogą wstaję. No, to jest normalne, nie? Niektóre to jest normalne po prostu. Yy, może i się z nią kłócę. No, o Jezu, kłócić się. Mm. To nie, <laughs> to jest norma u nas. <laughs> Ale w każdym razie, no, to jest normalne, Jezu. Gdyby w związ- w związku nie były kłótni, to by, to, to był, to, to był dziwny związek, nie? To by nie byłby to związek, więc no...
Yy, dalej, yy, <clears throat> no i właśnie tu jest już to w następnym, co było po moich urodzinach w poniedziałek. Dowiedziałem się, że jedna osoba z mojej rodziny leży w szpitalu w ciężkim stanie. Jezu, jak ja wtedy to przeżyłem, Boże, ja nie wiem, jak to było. Ale powiem wam tak, yy, normalnie płakałem. Płakałem, bo no nie było to łatwe dla mnie. Yy, a tym bardziej, gdy jestem, gdy ja, ja jestem po prostu osobą, która jeżeli coś by się stało jednej osobie, parę os- jednej osoby z rodziny mojej, to nie przeżyłbym tego za, za dobrze, bo przez to, że yy, nie chciałbym, żeby w ogóle coś się yy, osobie jakiejś z mojej rodziny stało. Więc no, tak czasami jest. Dobra, moi drodzy, yy, no i co? No i tak mi miesiąc luty minął. Ja się, no nie powiem, moje urodziny mi najbardziej, yy, ten dzień najbardziej mi zajebiście yy, ten minął. Tak samo też urodziny mojego braciaka, czyli yy, Kamila, czyli Lisleya, też super minęły. Mm, yy, może i niektórzy mają ten problem, o Jezu, bo, ma, bo jesteśmy już starzy. No i co z tego? Cieszmy się życiem, póki możemy. Jest, yy, jest, robimy się starsi, no bo nie będziemy, nie będziemy w tym samym roku siedzieli. Ale yy, czym jesteśmy starsi, tym więcej, więcej rzeczy możemy robić. Jako osiemnastolatek można już mieć prawko.
Trzymaj się prawej strony.
To ja na, na to prawko czekam już bardzo długo. Tylko ze względu na to, że chcę skończyć tę osiemnastkę i po prostu już normalnie jeździć sobie samochodem własnym niż autobusami jeździć i tak dalej i tak dalej. No moi drodzy, bo ja się tu tak rozgadałem, że to hit. Mam kierunkowskaz włączony, ja to nawet tego nie zauważyłem. <laughs> Moi drodzy, życzę wam miłego, e, miłego dnia, miłego wtorku, bo wy to oglądacie we wtorek trzynasta trzydzieści, mam nadzieję, to też zapomniałem. <laughs> W każdym razie życzę wam miłego oglądania, miłego, e, widzimy się już we, w środę. Do zobaczenia. E, na razie to już było już na tyle. To już było na tyle. Do zobaczenia i cześć, cześć. Pa, moi drodzy.